Pokazaliśmy ci drogę i znak, Kyle'u Crane'ie. Reszta zależy od ciebie i twojej wiary. Pozostań wierny drodze, obcy.
Cześć, z tej strony Moriturus. To miałem już nie nagrywać odcinków z The Following, ale okazało się, że jeszcze są dwie ciekawe rzeczy. Jedną jest dwóch bossów, które są tutaj. I jest jeszcze jedna niespodzianka, ale to dopiero w drugiej części odcinka. Na razie idziemy. Zresztą w tytule filmiku już macie napisane, co to jest, chociaż nie, nie napiszę. O tych dwóch bossach tak, natomiast o filmiku, o drugiej niespodziance nic nie napiszę. Znaczy, zobaczycie. Także oni są na wysepce, już ich widać. Wysepka jest naprawdę ukryta i niestety jest mała. To jest problem. Oła. Ej, dobra. Okej, tylko jak z nim walczyć.
Spoko. Czy mogę zrobić krzywdę? Nie. Za długo to trwało. To nic nie daje. Okej. A Dawid chyba wpadł do wody. Dobra. I plan pozbawiacz. Co to takiego jest? Pozbawiacz. Okej. Co, czemu nie mogę tego zabrać? Coś się zawiesiło, czy jak? Nie. Nie do wody.
Nie, tu nic nie widać, żeby było. To będzie dosyć krótki film. Chyba że się będziemy bawić w ostatniej części. Lakiery zygzak. No dobra. Ja tutaj zrobię cięcie w takim razie i spotkamy się w kolejnej lokacji, gdzie już ostatnią rzecz zostanie nam do zrobienia. Także do zobaczenia za chwilę. Witam Was po cięciu. Jesteśmy w tym miejscu, tak na takim cypelku. Tu był ten cmentarz, o ile dobrze pamiętam. Tu mamy stację Bilala. A tu jest taka wysepka. Jesteśmy tutaj. Oczywiście sprzęt od braci nam zaczyna dosyć mocno piszczeć, to znaczy, że zbliżamy się do jakiejś skrzyneczki. O, przy okazji brakująca flaga. Oczywiście powiem jeszcze z jedną rzeczą, bo szukałem masek na razie. Flagi sobie będę w międzyczasie i mam ten sam problem, który w podstawce. Byłem we wszystkich miejscach, w których miały być te maski. Obejrzałem w międzyczasie jakiś filmik, gdzie ktoś odkrywał i byłem w tych samych miejscach wszystko zebrane i niestety nie mogę dobić do 20, ale pewnie to z czasem zrobię. W międzyczasie ulepszyłem sobie poziom legendy do łuku, z tym, że nie wiedziałem, czy mi się kusza ulepszy, ale kusza się ulepszyła. Także tak to wygląda. Natomiast to mamy taki, natomiast tu odpalamy i mamy nowy sprzęt do wytworzenia. Zaraz zobaczycie jaki. Szaleństwo Tolgi. Tylko pytanie, czy mam wszystkie. No dlaczego się tu nie pojawia? Jest. I to jest special button. Jak go użyjemy?
To niestety, albo stety, przerzuca nas. O wow, nie to chciałem. A, zginiemy. <laughs> No dobra. Tak, to jest taki przycisk, który przerzuca nas w dziwne miejsca. Więc teraz chwilę się z tym po prostu pobawimy. Dobra, gdzie my jesteśmy? A, to jest ta wieża, której byłem kiedyś na początku. Dobra. Aha, jesteśmy w bezpiecznej strefie teraz. Okej. Nie możemy użyć przycisku, a to jest pewne niedociągnięcie. Ale dobra. Ale teraz możemy zjechać. Oczywiście jest to losowe, więc nigdy nie wiemy, gdzie trafimy. W bezpiecznej strefie jesteśmy? Okej. A nie, to jest... A, to jest rezydencja tego naszego archeologa. I tutaj właśnie też szukałem masek, ale tak, jedna maska jest, czy była w tym miejscu. To są cztery maski. Druga maska jest... Nie tu. Druga maska leżała tutaj. Znaczy ja to zebrałem wcześniej, tak? Bo to teraz specjalnie szukałem masek, to nie znalazłem. Natomiast trzecia i czwarta znajdowała się tu. Jedna tu na ścianie, a druga tutaj na ścianie. Ale pamiętam, na filmikach widziałem, jak to odkrywałem. Dobra. Wychodzimy stąd w takim razie. Wyjście jest Tu, dobra. I teraz właściwie endgame'owo można się pobawić w randomowe. Czy się w międzyczasie jakieś tam zrzuty pozbieram, ale to jakby nie ma najmniejszego znaczenia. Dobra. Hop. Oczywiście to nie jest tak, że to nas kieruje do jakichś specjalnych miejsc. Podobno jest jakieś ukryte miejsce, ale możemy znaleźć się właściwie wszędzie. Tu jest tutaj kod do broni nuklearnej do trzeciego zakończenia mieliśmy. Co? Aha, nie mogę użyć. Dobra. No właśnie, to jest ten problem, że znaczy może nie problem, to ten powiedzmy swego rodzaju niespodzianka. Albo taki bonusik. Jeszcze kilka skoków wykonam. I to wszystko. O. No dobra, znów jesteśmy w tym samym miejscu. Dobra. O proszę. W życiu bym tu nie trafił. Nie ma szans. Gdzie to jest dokładnie? Oj. Nie ma szans, żebym tutaj trafił tak po prostu. Chociaż jest to jakaś ścieżka, okej. Ale nie można się... Dobra. Hop. No dobra. Tak w ogóle to nie przyszło mi nigdy na myśl, żeby wchodzić na dachy tych wież, bo rzeczywiście tam mogą być flagi.
Coś tam już widzę, że się zbliża. Dobra, darujemy sobie.
Potrzebuję pomocy! Pod moją amboną myśliwską jest pełno zarażonych, a ja jestem tu sam!
Czyli już w tej miejscóweczce byliśmy. Jesteśmy... O, tutaj. Tam jeszcze widzę jest jakaś... Wow. Och! Ale to miało tak mniej ran. Trzeci raz to samo miejsce. No dobra. Jeszcze trzy skoki. Wow. I sobie... I kończymy. Zabieramy się za inne projekty. Nie wiem, od czego to zależy, ale tu byliśmy przed chwilą, nie? Ej, no, bez przesady. Kiedyś tak strzelałem z tego, z mostu w Harranie. Dobra, jeszcze jeden skok. W nadprzestrzeń. Chyba że to trzeba się po prostu ruszać z różnych miejsc. Nie wiem, jaki jest algorytm. Nie ma to najmniejszego znaczenia.
O, tu mamy nową miejscówkę. Wow. Spoko. A teraz nie spoko. I to jest za daleko. Z takiej odległości w życiu bym nie pomyślał, że tak. Dobra, ostatni skok. Okej. A to nie tutaj te izolatory? Nie, to może nie tu. Okej. Gdzie my jesteśmy? I co to za ukryta miejscówka? Techland. No dobra. A tak w ogóle to śmigam sobie z korbacza. Lakier Team Vancouver. Co to jest? Gdzie to mnie przeniosło? Team Ostrów.
Co to za bonusowe miejsce? Pewnie tu mieliśmy dotrzeć z tym special button. Ale te kołowrotki, jak u moich chomików, tylko ja mam, no właśnie, mam o wiele mniejsze. Czegoś takiego to się nie spodziewałem. Jakieś... Ciekawe, czy to można wejść normalnie. Na górze nic nie ma. Jednak ta gra ma jeszcze swoje jakieś tajemnice. Dobra, wejdźmy na górę. Chyba nie można. No chyba ci zmutowani w tych kołowrotkach się kręcili, jakieś doświadczenia były robione. Okej. Czyli tu nie można się dostać. Ha. To co, jeszcze jeden strzał? A nie to. Naprawdę? No to wyciąć w postprodukcji, ale chyba już nie będę się aż tak mocno bawił w to.
Dobra, kończymy, bo ta gra zaczyna <laughs> trollować w takim razie, przecież nie będę tam wychodził stąd i wracał. Także dzięki, że byliście, mam nadzieję, że to się podobało. Trzymajcie się, cześć.